Dlaczego noc ta niepodobną jest do innych nocy? Tak rokrocznie żydowskie dzieci w tę noc, w noc Paschy, pytają swojego ojca. A ojciec odpowiada, snując Haggadę, to znaczy opowieść, w której historia o cudownym wyjściu Izraelitów z Egiptu splata się w jedno z jego osobistą historią życia. Tak samo jest tej nocy. Siedzimy tutaj i słuchamy opowieści. Jest w tym coś takiego archetypicznego, coś pierwotnego, takiego rdzennie człowieczego. Możemy wyobrazić sobie takich pierwotnych ludzi, którzy siedzą w krąg wokół ognia i słuchają, słuchają opowieści i przez to słuchanie się uczłowieczają. Bo my jako ludzie jesteśmy istotami narracyjnymi. Za każdym razem, kiedy przyjeżdżam w odwiedziny do jednego z moich rodzonych braci, dzieci witają mnie na progu słowami: wujek, a opowiesz nam bajkę? Muszę przyznać, że ja bardzo lubię mówić, to jest tylko jedna z moich licznych wad, ale te dzieci chyba jeszcze bardziej lubią słuchać. Bo opowieść tworzy relacje. Nie jakaś sucha strawa faktów, którą smutno sufluje nam speaker ze szklanego ekranu, ale akt opowiadania. Od ust do ucha przędzie się niewidzialna nić, która łączy serca. I więcej jeszcze, bo opowiadanie jest nośnikiem sensu. Jeżeli chcesz zrozumieć sens bytu, rację istnienia twojego własnego, całego świata, nie znajdziesz tego w encyklopedii, ale znajdziesz to w opowieści. Bo opowieść, zwłaszcza ta opowieść, którą snuje ci dzisiaj Bóg, ona splata chaos wydarzeń twojego życia w spójny sens. Dlatego tej szczególnej nocy Bóg zanurza nas w narracji, w wielkiej historii, która splata bezkresny kosmos z twoją konkretną codziennością. To jest noc opowieści o Bogu. Bogu, który wchodzi w noc człowieka. Bo od tego się wszystko zaczęło. Bóg wszedł w noc nicości. Ciemny bezład wód otulił swoim słowem i wydobył zeń światłość bytu.
Bóg stwarza z niczego, mówiąc. Powołuje do istnienia, opowiadając swoje marzenie. Niech się stanie woda, niech się stanie skała i kwiaty, i drzewa. I wszystko było dobre. Ty też, bo jesteś częścią marzenia Boga. Jesteś częścią Jego opowieści. Bez ciebie ten świat byłby niekompletny. I Bóg wchodzi w noc konkretnego człowieka, tak jak wszedł w noc Abrama, który tkwił w mroku bałwochwalstwa. Bóg wyprowadził Abrama z Haranu, z krainy niemych bogów, bogów o kamiennym sercu, i doprowadził go do prawdziwej relacji, do prawdziwej wiary. Musiał go długo prowadzić, bo serce człowieka jest oporne, i prowadził go trudnymi drogami po to, żeby krok po kroku kruszyć kamienne idole jego serca, aż zaprowadził go na górę Moria, jak słyszeliśmy dzisiaj w czytaniu. I tam na górze Moria roztłukł ostatniego bałwana serca Abrahama. Bo ojciec Abraham, podobnie jak bardzo często i my sami, pomylił Boże dary z Bogiem samym i swojego długo wyczekiwanego syna Izaaka zamienił w bożka w swoim sercu. Bóg nie potrzebował żadnej żertwy, ale zażądał życia Izaaka po to, żeby Izaaka wybawić od śmierci, od śmierci, którą mu gotował jego własny ojciec, chcąc z niego w swoim sercu uczynić martwego idola. Bo Bóg wchodzi w noc, aby wybawić, tak jak wszedł w noc Izraela i wybawił go, wybawił go z niewoli, wybawił go od zagłady. Nie tylko wybawił dał mu wolność od potu, od bata nadzorcy, od śmiercionośnych rydwanów faraona, ale wybawił Izraela do relacji, do miłości. Dlatego właśnie, jak mówi prorok Ozeasz, po wyjściu z Egiptu Bóg wyprowadził Izraela na pustynię, aby tam, gdzie nie ma nic, Jego miłość była wszystkim. Bóg wchodzi w noc twojej samotności, ukazując ci siebie jako oblubieniec, którego miłość nie odstąpi, choćby góry się zapadły, choćby pagórki się zatrząsły. Wchodzi w noc twojego braku, nawołując ustami proroka, abyś kupował bez płacenia za wino i mleko. Wchodzi w noc twojej niewiedzy, dając ci mądrość swego prawa, które trwa na wieki.
Wchodzi w noc mego grzechu, dając mi serce z ciała w miejsce kamiennego. To nie są jakieś opowieści z pradawnych dni. Ta historia to moja i twoja historia, bo zostaliśmy w nią włączeni przez nasz chrzest, jak nam mówi dzisiaj święty Paweł. Gdy zanurzono nas w wodach chrztu, chociaż dzisiaj, chyba lękając się mocy tego znaku, zredukowaliśmy go do minimum i znaczymy tylko nikłą stróżką wody głowę dziecka. Tak samo zresztą jak w tę noc, kiedy to liturgia jest liturgią nocną, a my spieszymy się z nią i chyba przelęknieni jej doniosłością zaczynamy ją, gdy tylko słońce schyli się za widnokręgiem. A jednak, choćby nawet jedna kropla tej chrzcielnej wody dotknęła twojej głowy, to zostajesz zanurzony w historię samego Boga. Chrzest to są wody płodowe nowego stworzenia, w których umiera bałwochwalca, w których toną rydwany niewoli, a ty zostajesz złączony w jedno z Chrystusem w nierozerwalnym przymierzu miłości. I razem z Chrystusem możesz wejść w najciemniejszą noc ludzkości, w śmierć. Po ludzku śmierć jest końcem opowieści, jest epilogiem, nieraz napisanym przedwcześnie, zanim doszliśmy do ostatniego rozdziału. Zostawia naszą opowieść przerwaną, niedokończoną, niepełną, niezrozumiałą. Lecz dla Boga śmierć jest dopiero początkiem. Jego miłość wpisuje naszą opowieść w wieczność. On, zmartwychwstając, zapalił ten płomień nadziei w każdym mroku naszego życia. To już się dokonało. Śmierć już została zwyciężona, a wraz z nią i grzech, i szatan. Ale to nie wystarczy. Jak wyrzekł poeta, to coś po ojcach odziedziczył w spadku, posiąść musisz, by stało się twoim. Od ciebie zależy, jak ten płomień zajaśnieje w konkretnej historii twojego życia. Bo może być on tylko jakimś nikłym mgnieniem, niczym ostatni blask umierającej gwiazdy, który po miliardach lat podróży wpada w oko teleskopu. A może rozpalić twój świat.
To prawda, ten płomień jest nikły, ale jak każdy płomień przybliżony do suchej szczapy drewna może wybuchnąć światłością, przez którą noc jak dzień zajaśnieje. Wyśpiewałem w orędziu paschalnym pochwałę tej świecy, której strugami wosku karmi się ów płomień. To my mamy stać się tą świecą. Nasze życie ma stać się woskiem, który będzie żywił ów ogień. Płomień zmartwychwstałego Chrystusa, podłożony pod suche drewno Twego serca, może je rozpalić miłością. Może napełnić blaskiem Twoje oczy. Może rozgrzać Twoje dłonie żarem służby. I im bardziej suche jest Twoje serce, tym rychlej może zapłonąć. Potrzebujemy uświęcającego blasku tej nocy, aby nieustannie oddalał od nas zbrodnie, obmywał nas z przewin, przywracał radość. I potrzebujemy zanieść ten płomień w ciemność naszą powszednią, w ten świat, który tam jest w ciemności, bo ten świat bardzo tego potrzebuje. Ten świat ginie w mroku. Chociaż pozornie iskrzy się ferią barw i kolorowe nad sobą wznosi sztandary, wesołkowato podryguje w rytm błyskających reflektorów, to w istocie rzeczy to są tylko sztuczne ognie. To jest maska na monochromatycznej melancholii i agonalne konwulsje życia bez nadziei. Jeżeli dzisiaj, słuchając tych opowieści, jeżeli wszedłeś w opowieść Boga, jeżeli dotknąłeś płomienia zmartwychwstania, jeżeli zapalił twoje serce, to idź. Idź do tego świata i zanieś mu nadzieję. Bo to jest chrześcijaństwo. To jest korowód światła wśród cieni smutku. To jest triumfalny pochód życia przez cmentarze tego świata. Nie pytaj, komu masz nieść to światło, bo każdy go potrzebuje. Czasem nawet ci, którzy innych karmią nadzieją, niewiele jej mają dla siebie. I bezgłośnie wołają: przynieś mi światło. Daj mi światło. Nie mów mi, jak mam żyć, bo nie przeżyłeś mojej ciemności. Nie mów, że rozumiesz, bo w absurdzie mroku nie ma nic do zrozumienia.
Nie próbuj, jak dzisiaj w nocy, pchnąć do przodu wskazówek mojej duszy, myśląc, że takim oszustwem przybliżysz świt. Moja noc jest prawdziwa i będzie trwać, być może tak długo, aż wzejdzie słońce nieznające zachodu, Jezus Chrystus. Chrystus nie stał na skraju nocy, rzucając w mrok dobre rady, ciskając moralne pouczenia i wznosząc jakieś gorliwe apele o nawrócenie. Nie. Chrystus zstąpił do otchłani. Jeśli chcesz przynieść mi światło, to zejdź do mojej ciemności. Jeżeli doświadczenie zmartwychwstania rozpaliło coś w tobie, to usiądź naprzeciw, przy moim zagasłym ognisku i opowiedz mi Twoją historię zmartwychwstania. Opowiedz bez słów, blaskiem Twoich oczu, ciepłem Twoich dłoni, żarem Twego serca. Może wtedy znowu coś się we mnie zapali. Za chwilę zapalimy znowu nasze świece i błagam, nie zapalaj jej od zapalniczki. Poczekaj. Pozwól, żeby ktoś przyniósł Ci ten płomień zmartwychwstania. Dziś on Tobie, może za rok Ty jemu. I tak idziemy, wędrowcy do brzegów nocy, wzajemnie podtrzymujący w sercach wątły płomień naszej opowieści. Opowieści, która jest prawdą, bo Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie powstał.